Dobra, to lecimy dalej. No już leci Diablo.
Dobrze, to witajcie. A czemu zawsze ja muszę się witać, a ty się nie witasz? To jest nie fair.
No bo ja mówię, że następny odcinek jest.
Ty zawsze mówisz... Ty mówisz, że następny odcinek ja muszę się witać, to jest, to jest, to jest nie fair.
No to tak, no wiesz, to przykro mi stryku.
Oboje się witajmy.
No to ja witam ciebie.
Nie, nie musisz.
Dobra. Nie, nie chcesz, to nie.
Okej. Dobra, spokojnie. Kolcze rękawice.
Co my tu mamy?
Ty pewnie nosisz, nosisz na sobie jeszcze skórzane rzeczy. Wstyd. Amulet.
Słyszałem, a ten to jak szybko hapsnie te amulety, to...
Amulet! Jaka, jaki amulet? Jaki ty masz amulet na sobie?
E, sraki? E, zaraz ci powiem dokładnie.
Znalazłem amulet, która zwiększa dwadzieścia...
siedem do życia.
Zwiększa szansę na znalezienie magicznego przedmiotu o dwadzieścia dwa procent.
No to załóż go.
Nie założę, bo ja mam lepszy. Chciałem, żebyś ty go założył, może byśmy lepsze fanty mieli, gdybyś go założył, ale też masz lepszy chyba.
No, we... no mam siedem do życia, a to dużo jest.
Siedem do życia to takie, wiesz.
No, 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 e, wiesz, ale pochwal się jaki ty...
Amulet następny. Amulet.
Bryzgacz tu jest.
czternaście do życia, amulet.
To możesz mi go podarować, chociaż...
Człowiek.
Chociaż... Jaki ty masz?
czternaście do życia.
Za mało many.
Zresztą w sumie mógłbym ci go dać.
Ty już osiemnasty level masz.
Ej, bryzgacz. Też mam osiemnaście już właśnie. Odporność na magię ma. Yy, Nadkruszony rubin.
Ta jasne. Weź, tu masz różową miksturkę.
To weź ten amulet czternaście do życia, podaruję ci go. Tak z okazji Prima Aprilis.
Jest level, no pokaż mi to. Amulet, czternaście do życia. Ty, ja mam kolczugę na dwa wejścia, chcesz?
Nie.
Nie, to nie.
A nie, daj, ja, daj ją, bo nie myślałem w ogóle o na czym ty mówisz.
No.
Myślałem, że coś głupiego mi proponujesz, no zazwyczaj tak jest. Bez urazy.
No zobacz, no dobra rzecz to jest.
No dobra, ja wiem, spoko, dzięki. Założę sobie ją. Ach, bo ja mam właśnie bez... A, chuj, dobra, nieważne. A, jebać to, dobra.
Dobra, chodź bambusie, to jest na górze, nie?
Nienawidzisz mnie, bo jestem czarny.
Nie, wcale tego nie powiedziałem. Czy coś mi sugerujesz?
Gniazdo czarnych. Rasizm.
Ej, odpowiadam ci, że nie.
To dobrze, to dobrze. Kurde, ten eteryk mi się tutaj zaraz zniszczy, bo...
No chodź tu, a nie tam jęczysz.
No bo ty tylko omijasz przeciwników, a ja jeszcze staram się, wiesz, coś tam...
Ta jasne, chodzę bokami. O, ole, z pół obrotu rozwaliłem miskę.
<laughs> Widzisz? Chociażby dla tego widoku mógłby się niszczyć kiedyś. Nieraz.
Ech.
Założę się, portal jest gdzieś tutaj.
O! Nie, to nie jest. Ty szukasz portalu, tak?
Ta, o, jest, znalazłem go. I co ty na to? Okej, okay, mamy, mamy, mamy portal, jak będziesz tam kiedyś chciał, to mogę ci go dać najwyżej. Chociaż nie wiem po co nam. Jak już idziemy z dalekiego razu, szukamy zaginionego miasta.
Czekaj, ja też chcę znaleźć.
Nie da psa kiełbasa.
Ja znalazłem. O!
Okej.
Ty, jakiegoś portalu nie mamy? Salę umarłych poziom drugi nie mamy.
Kurde, wstyd.
Te, to, to teraz coś niech się ciągną. O, ugryzł mnie.
Co ty gadasz? To wszystko gryzie i bije i pluje i zatruwa i nie wiem co jeszcze.
E, momento.
Więc to, że coś się ugryzło, to akurat nie, nie jest jakimś wielkim zaskoczeniem.
Przez chwilę musiałem przerwać.
Kurde, tak się rozgadałem, taki fajny miałem y, ten.
Dobra, głupoty kolejne gadałeś. Nie obrazisz się z tego powodu. <laughs> Uratowałem twoją dumę.
Dobra, dobra. Gdzie jest to zaginione miasto?
Eee, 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 lag.
Znalazłem. <laughs> Lag jest?
Ale oświeciła mnie. No jak mogłeś znaleźć? To nic nie daje.
No znalazłem.
Dobra, tu jest.
Oj, mam laga też. A już nie mam laga.
Zaginiona torba.
Patrz, te skorpiony można rozdeptywać. To już wiedziałem, ale teraz...
O, ale czarno się zrobiło. O, chodź, teleport. Teleport.
Bez jaj.
Teleport. Zapytaj Drogana o dziwną, czarną ciecz na niebie.
Drognana.
To jest to samo.
Pierdolić. Ej, ma, mam duży, duży ten, rubin już mogę sobie użyć do zbrojki, którą mi podarowałeś. Dzięki ci.
Jesteś szczęśliwy z tego powodu?
Całkiem.
No ja myślę.
Dzięki tobie ułożę sobie rubinek, który daje mi dwadzieścia cztery do życia. Człowieku.
Jesteś...
dwadzieścia cztery do życia.
Jesteś hardcorem.
Teraz pewnie żałujesz, że mi dałeś tą zbroję.
Nie. Czekaj. Chwilę przerwy. Dobra, krótka przerwa była.
Mhm.
No dobra.
Swoje winy. A, nie, nieważne.
No, no, wykroję to.
Czekaj, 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 czekaj.
Czekaj. O, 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 o! Ej, ej, ej.
Co jest? Co jest?
Rzuciły się koty na mnie. Gryzą.
A. To myślałem, że coś złego się stało.
O, po, pożeracz duszy. Patrz.
Ty, ty tu w ogóle jesteś, człowiek.
Na dwa strzały. Trochę w górę pójdź. Zobacz, jak mnie goniły.
Jest w mieście w ogóle. Weź mi daj portal.
Przecież ty portalu nie masz? Boże.
Nie wkurzaj mnie.
Patrz, mana, pyk.
Napij się.
Ej, ja, ja mówię, że te przejście jest na górze.
Już. Co sem mów. A ja mówię, że jest, że jest, że jest. Na górze.
A, znalazłem pierścień. Aha, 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 aha. trzydzieści sześć dodatkowego złota od potworów.
To brawo. Widzisz? Rozwaliłem dzban i miksturę many.
Z potworów też wylatują.
No ale z, z, z,
No da, e, dobra. No i czemu na górze jesteś? Mówiłeś, że na dole będzie przejście.
no nie powiedziałem, że na górze.
Też?
Tak.
No to przez chwilę cię nie słuchałem, wybacz mi.
Spoko.
Wybacz mi, masterze.
Zraniłeś moje uczucia w tej chwili.
No wybacz.
Okej. Włócznia. Czemu ty nie masz swojego tego y, najemnika?
No bo go mam w dupie, kupię sobie z trzeciego aktu.
Przecież w trzecim akcie są takie pizdusie.
Ta, o, oni są najlepsi, strzelają piu, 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 piu.
Ale zdychają jak skurwysyn.
A to inną drogą. Co, już mijasz szpony?
Tak, już znaleźliśmy.
To co?
Co to to?
Kończymy tu i ten, następny odcinek?
Przecież jeszcze jest...
A psz, psz.
Dobra, to była głupia odpowiedź.
Dobra, jeszcze jest czas.
Nie, przecież jeszcze jest dużo, dużo czasu, możemy to skończyć. Zakurzony szafir to dla ciebie.
Ty, ale weź te węże ode mnie, bo trochę boję się ich. Już raz padłem druidem.
To się bój. A patrz, to są te. Jak one się nazywają?
Patrz, patrz, patrz.
Puste istoty?
Padłem, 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 padłem.
Padasz?
No, widzisz, ile mam helta?
Nie. Aha, faktycznie.
Pięć.
Ej, laga mam.
Ty. Ej, lag był.
Ta, też złapałem.
Ej, ale życie mi spada tak nagminnie.
Bo masz truciznę pewnie.
Nie, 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 nie. Ja zdych...
Coś tu jest, coś tu na mnie gra. Urny, szybko.
Ej, ja zdycham ogólnie, ale...
Niechaj twe serce będzie błogosławione.
Dobra, już żyję. Jak, jakiś hardkorowy czar przeszedł.
Możliwe. Też mieszpony są całkiem, całkiem.
Dobrzy przeciwnicy, szczerze ci powiem.
No, szczerze ci odpowiem, że też są dobrzy.
Z trzeciego aktu są ci strażnicy też dobrzy.
Jacy strażnicy?
Co korbacz?
Co są takie...
F, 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 znowu narzekasz.
<laughs> Nie narzekam. To jest mój styl odpowiadania na twoje py pytania, znaczy i na twoje te spostrzeżenia.
Dobra, bo już rozwinęłeś tą wypowiedź bez sensu. No jak...
Skończmy się kłócić o bzdury. Od teraz się nie kłócimy o takie bzdety. Idziemy.
Dobra, nob. Widziałeś?
Hmm. Co, co widziałem?
Ej, ej, help. Czemu ty...
Co?
A, zresztą.
Znowu zdychasz?
No znowu zdycham.
Bez mnie tutaj, wiesz.
Tu nic nie ma, a tam jest, mówię ci. Boję się.
Urny niszczysz, to masz.
Coś wyleciało.
Brylancik.
Dobra, on pada.
Zabijaj tych strażników, bo oni skrzeszają te szkielety.
Ty... Zresztą ja mam nowy czar lodowcowy, ten...
Grot.
Dokładnie.
No, to jest całkiem, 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 całkiem.
Ale nie mogę tego używać jeszcze.
Dlaczego?
No bo za mało obrażeń.
No, trzeba ulepszyć, żeby...
Wiesz, muszę jeszcze chwilę... O, tak, wypiłem ten. Help.
Ty weź mnie wpuść tu, o.
Proszę ja ciebie.
Coś mi pisze na Steam.
Eee, to pozdrów go.
Wiem, kto to jest. Ty też pewnie wiesz.
No to już wiem, kto to jest. Tak?
No to jest on, no.
No to już wiemy, kto to jest.
Tak, ten, właśnie on.
Jeżeli ogląda, to on będzie wiedział, o co chodzi.
No.
No ale tak <laughs> zamotaliśmy, że nie wiadomo, kto to jest, ale my wiemy, kto to jest.
My wiemy.
No ła, ła, czemu one mnie biją tak mocno?
Bo cię nie lubią, są węże. To wszystkie na ciebie lecą, wszystkie na ciebie. Ja sobie tutaj spokojnie stoję i ich tukę, a wszystkie na ciebie lecą.
Myślę na nich pająka.
Jesteś takim mięsem armatnim.
No i padł frajer, widziałeś w sarkofagu.
Hmm.
Muszę małym życia pić. O, teraz będzie fajnie, dawaj, idź.
Idę, idę.
Ogień poszedł.
Jest przejście.
Jest?
Jest, jest. Tu jest, będzie, tu będzie ostro.
To... Dawaj, dawaj, dawaj go.
Lecę. Tych strażników, oni są pierwszym priorytetem.
Dobra.
Bo oni skrzeszają te, te, o, jest czempion. O kurde, zaraz ty.
Ta, weź się odsuń. Który to jest? Już padł?
Zęboskóry. Jeszcze nie. Teraz padł.
E, słaby był. Teraz.
O co?
Widzisz? Teraz czarą
Nie, to nie był on słaby, tylko my jesteśmy mocni.
Jestem przeciążony.
skórzane rękawice znalazłem.
Wiem, też chciałem je wziąć. Złote, farciarzu.
A po, cho po cholerę ci.
No złote rękawice, przecież to będzie jakieś zarąbiste będą pewnie.
No właśnie, nie zawsze. Szczerze ci powiem.
Złote, złote jest zawsze dobre. Znaczy, przynajmniej dla nas, jak gramy tak sobie.
Dla mnie to brąz albo gówno.
Kto mógłby podejrzewać, że tak prymitywne istoty spowodują
Chodzi mi o kolor.
Jak ci się nie podoba, to mi daj, bo ja chętnie je wezmę.
tyle kłopotów?
O, są teraz niebieskie. Trzy mana wykradziona za każde trafienie, trzy punkty życia wykradzione za każde trafienie, czternaście poprawiona obrona, dziesięć obrona, dwadzieścia do many, odporność na truciznę. Ty, dobra, chcesz?
No dobra.
Bo...
Co ty, przecież załóż sobie.
A po co, jak będę zabijał, to manę będę kradł?
No nie, ja bym kradł manę, ale daję ci jednak do many ci dają, nie?
No to... No ile? dwadzieścia do many.
No widzisz.
No wiesz, to jest dużo, nie?
No.
No ale ty możesz sobie kraść.
Załóż sobie.
Trzymaj.
<laughs> Dzięki.
Oddaj mi swoje. Te, co miałeś.
No one są słabe.
A, na pewno lepsze niż te, nie? Zobacz sobie.
No, to są dobre. Dzięki.
No.
Kurde, teraz, teraz się wzruszyłem, naprawdę, dziękuję ci.
A proszę cię ja bardzo.
Okej.
Taki dobry gest.
No.
Zanieś laskę do grobowca Talerasza. Czyli kończymy z e, chodzeniem po piasku. Wkraczamy do
Tak, teraz...
Przeglądałem.
pałacu.
Okej, jest tylko jeszcze otwórz laskę. Zrobiłeś laskę już?
Ach, teraz skończyliśmy.
<laughs> Czy zrobiłeś laskę? Nie no.
Zrobiłem. E, do wycinku.
Zrobiłeś laskę? <laughs> Dobra.
Jaka parówa się. To było specjalnie. Dobra, nieważne. E, teraz wejdziemy tam i zniszczymy wszystkich.
Dobra. To żegnam się.
Czyli na pilarzyku jeden dziewięć dziewięć, tak? Skończyliśmy tutaj dokładnie.
Mhm, teraz zaczynamy kręcić dalej. Tak niedługo.
Chwilą, gdy zaczęły się kłopoty.
Nie wiem, po co to powiedziałem.
Dobra, on pojęczał. Dobra, to kończymy odcinek. Cyk.